Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Pododdział baczność! Na prawo, patrz! Z okazji sto czwartej rocznicy odzyskania niepodległości flagę państwową podnieść!
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Wołomina i regionu, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na skwerze marszałka Józefa Piłsudskiego, aby w sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości uczcić pamięć tych, którzy wyku-, którzy wykuwali jej podwaliny. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy pierwszej kompanii kadrowej, legionistów marszałka Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, drużyniaków, kombatantów, sybiraków i łagierników, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który sto cztery lata temu, pamiętnego jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muścickiego. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice drugiej Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Wzywam księdza Ignacego Jana Skorupkę, generała Tadeusza Jordana Rozwadowskiego, generała Franciszka Latnika, porucznika Stanisława Matarewicza, porucznika Jana Szewczyka, podporucznika Mieczysława Słowikowskiego. Stańcie do apelu!
Przywołuję bohaterów wrześniowych i październikowych heroicznych bojów tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego oraz podziemnego Państwa Polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do nas wołam mieszkańców Wołomina, którzy na przestrzeni dziejów nie szczędzili własnego życia w walce o niepodległą ojczyznę. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli oraz wszystkich tych, którzy swoją służbą i pracą budowali wolność, suwerenność, demokrację i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was się zwracam, potomni. Niech na zawsze w pamięci narodu polskiego pozostaną imiona i czyny tych, co w walce o wolną ojczyznę oddali swoje siły i życie. Niech rozsiane po bezkresach, znane i bezimienne żołnierskie mogiły będą świadectwem dziedzictwa tradycji i czynów ojców naszych oraz naszej pamięci i narodowej tożsamości. Niech imiona poległych i pomordowanych zapadną w nasze umysły i serca. Niech staną się nieustającą zachętą w wypełnianiu powinności wobec Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Dzisiaj to właśnie my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych przodków i jesteśmy kontynuatorami ich historycznego dzieła. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Salut niepodległościowy. Salwo! Pal!
Salvo! Pal! Salvo! Pal!